Witam, w tym materiale zaprezentuję, w jaki sposób zbudować szafkę narożną z oświetleniem LED. Wybieram w bibliotece szafki 4.0, następnie szafkę wysoką i wybieram szafkę wysoką z pojedynczym frontem, którą przeciągam lewym przyciskiem myszki na projekt. Następnie wciskam przycisk Shift i przy pomocy strzałki wyciągam moją szafkę tak, aby się dopasowała do najbliższej szafki obok. Następnie klikam prawym przyciskiem myszki, wybieram front i otwieram moje fronty lub wciskam przycisk O na klawiaturze. Kolejno zaznaczam wszystkie półki, ponieważ chciałabym zmienić je na półki szklane. Także wciskam przycisk Ctrl i zaznaczam wszystkie półki. Następnie klikam prawym przyciskiem myszki, wybieram materiał i materiał tuszy, czyli materiał zaznaczonego elementu. Następnie wybieram szkło i wybieram, jakie półki szklane chciałabym tutaj wybrać. Jest to przezroczyste szkło. Pamiętajmy, aby zmienić również grubość. W tym przypadku jest to wysokość moich półek na 4 lub 8 mm. Takie półki szklane o takiej grubości, jak chcielibyśmy tutaj zastosować. W tym przypadku zmieniłam na 4 mm. Następnie zamykam mój front, także klikam prawym przyciskiem myszki, front i zamknij lub skrót klawiszowy O na klawiaturze. Kolejno usuwam mój uchwyt, także klikam prawym przyciskiem myszki, uchwyt, usuń. Klikam prawym przyciskiem myszki, wybieram front i styl drzwi. Wybieram drzwi panelowe z aluminiową ramą i wybieram takie drzwi, jakie chciałabym zastosować, na przykład te. Następnie, chcąc dać kolejny front, przechodzę do trybu wyboru pojedynczego panela, czyli tryb B. Mogę wybrać tutaj w górnym menu lub kliknąć przycisk B na klawiaturze. Następnie wybieram moją wybraną formatkę, klikam prawym przyciskiem myszki i konwersja na front. I w tym momencie już mamy front. Wracam ponownie do mojego menu i wybieram jednostka lub przycisk M na klawiaturze. Wybieram mój front, klikam prawym przyciskiem myszki i zmieniam jego styl, czyli tak samo front i styl drzwi. I tak samo wybieram dokładnie ten sam front, który chciałabym umieścić. I klikam wybierz.
I w tym momencie mamy już umieszczone dwa fronty. Ja sobie zmienię jeszcze orientację, aby się otwierały w drugą stronę. I w tym momencie, jeżeli sobie otworzę wszystkie fronty, także klikam przycisk O na klawiaturze lub prawy przycisk myszki i otwórz. I widzę, że w ten sposób już mam gotowe. Chcąc dodać LED na pojedynczym panelu, przechodzę do trybu wyboru pojedynczego panela, czyli przycisk B na klawiaturze. Zaznaczam element, na którym chciałabym umieścić oświetlenie LED. Następnie klikam prawym przyciskiem myszki, światła i zainstaluj. Z wyskakującego menu wybieram światło białe i przekrój mojego białego światła. Następnie klikam wybierz i po chwili widzimy, że już zainstalowało się moje oświetlenie. I w tym momencie mogę przejść do skorygowania ustawienia mojego oświetlenia. Możemy zainstalować oczywiście tylko i wyłącznie oświetlenie boczne. Następnie przechodzę do edytowania ustawienia mojego oświetlenia. Oczywiście możemy zmienić ilość, a także kolory, jasność. Następnie klikam generuj i już mamy oświetlenie LED gotowe. Chcąc dodać oświetlenie LED na innym, na przykład górnym moim panelu, ponownie zaznaczam go prawym przyciskiem myszki, wybieram światła instaluj i postępuję tak samo jak w przypadku poprzedniego oświetlenia LED, czyli umieszczam go w odpowiedniej pozycji. Jeżeli chciałabym umieścić LED w innej pozycji, wystarczy wybrać obrót i w tym momencie zamiast pozycji pionowej to LED jest w pozycji poziomej. I oczywiście na końcu klikam generuj, tak aby zatwierdzić umieszczony przeze mnie LED. Następnie zamykam wszystkie fronty i mam już gotową szafkę.